Wrócić czy nie wrócić? Oto jest pytanie. Chodzi o porozumienie nuklearne z Iranem, dzisiaj po OEA, tak plany sygnalizował kilkukrotnie Biden. Powrotu do porozumienia zawartego w 2015 roku z Iranem, z którego wyszedł z Trump w 2018 roku. No i teraz kilka słów o sygnatariuszach listu otwartego United Against Nuclear Iran. Ludzi, którzy chcą przeciwstawić się tej polityce, a nawet są zmiany politycznego reżimu w Iranie, to między innymi Turki al faisal Al-Saud, były szef wywiadu w Arabii Saudyjskiej, to jest John Bolton, były szef, do spraw, były doradca do spraw bezpieczeństwa przy Trumpie, to jest bardzo wpływowi darczyńcy dla Partii Republikańskiej, Sheldon Adelson i Thomas Kaplan. To jest Mark Dubowicz, szef Foundation of Defense of Democracies. Czy ci ludzie mają wpływy? Czy są w stanie zmienić politykę Stanów Zjednoczonych? Czas pokaże.